Wiosna w C K U. Pod takim hasłem jedenastego kwietnia odbył się Dzień Otwartych Drzwi w Centrum Kształcenia Ustawicznego. Chętni mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną placówki, skorzystać z wybranych zabiegów kosmetycznych i masażu, wziąć udział w pokazach kosmetycznych czy skonsultować się z doradcą zawodowym.
Wśród oferty edukacyjnej mamy szereg kursów zawodowych, między innymi florysta, między innymi technik informatyk. Mamy również kierunki kształcenia, które są potwierdzane dyplomem technika. Zainteresowani byli szczególnie ukierunkowani na nowy kurs, który powstał w naszej placówce, a mianowicie florysta. Są to, jest to kierunek, który przygotowuje do tworzenia kompozycji florystycznych z różnego rodzaju materiałów, nie tylko z kwiatów, ale również, tak jak Państwo zauważycie na filmie, skrzynki i inne podobne tego typu rzeczy. Wśród kierunków kształcenia mamy mnóstwo takich jak kierunek z zakresu informatyzacji, administracji, obsługi turystyki, agroturystyki, kierunki medyczne, a wśród nich asystentka stomatologiczna, technik masażysta, technik hotelarstwa i wiele, wiele różnych, zgodnie z zainteresowaniami, potrzebami rynku pracy. Zapraszamy do naszej szkoły. To jest szkoła bezpłatna, szkoła prowadzona przez samorząd województwa łódzkiego. W tej szkole panuje wspaniała atmosfera, wspaniale kształcimy i przygotowujemy do egzaminów potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Nasza szkoła w województwie łódzkim pod tym względem zajmuje drugie miejsce.
Dzień otwartych drzwi w C K U połączono z akcją zbierania funduszy na leczenie chorego na neuroblastomę Wojtusia Zarzyckiego, czterolatka z Niewiadowa.
Z wielką przyjemnością włączyliśmy się w akcję ratowania życia Wojtusia Zarzyckiego, biorąc pod uwagę fakt, że dzisiaj do naszej szkoły zawitało wielu, wielu ludzi, wiele zainteresowanych kształceniem w naszej placówce. Zaoferowaliśmy różnego rodzaju usługi w zakresie kosmetologii, technika masażysty, masują się, panie się relaksują na w pracowni, profesjonalnej pracowni na kierunku technik usług kosmetycznych. Nauczyciele i pracownicy upiekli ciasta, by móc pozyskać drobne środki właśnie na rzecz ratowania zdrowia Wojtusia.